Witam, proponuję przejrzenie gazetki Igłą malowane numer 1 z 2021 roku. Spis treści i życzenia świąteczne. Tak naprawdę mamy więcej wzorów niż pokazuje nam to okładka. Tutaj mamy kartki walentynkowe i serce w motylach. Do kartek walentynkowych użyto 16 kolorów, są tam półkrzyżyki i backstitch. Ich rozmiar to 54 na 81 krzyżyków. Jeżeli chodzi o serce w motylach, to rozmiar jest 135 na 200 krzyżyków. Użyto tam 28 kolorów. Tutaj dalej mamy schematy, których pokazywać nie będziemy. Bieżnik norweski 631 na 113 krzyżyków. Wszystko wykonane jednym kolorem. Stara latarnia 135 krzyżyków na 224 krzyżyki. 26 kolorów i backstitch. Tutaj mamy poduszeczkę w kwiaty 216 na 216. Użyto tutaj 26 kolorów. Nie ma tutaj ani półkrzyżyków, ani backstitcha. Tutaj mamy zimowy zachód słońca, gdzie użyto 30 kolorów. Jeszcze tam poprzednio były kolory. I backstitch.
Tutaj mamy róże. Kolorków mamy akurat w tej 21. Ale mamy też koraliki, półkrzyżyki i backstitch. Mamy jeszcze jednego kwiatuszka z tej samej serii. Tu już mamy 24 kolory. Tak samo mamy koraliki, półkrzyżyki i backstitch. Jest jeszcze zimowa jarzębina, którego schematu nie mamy. Łapacz snów 135 na 300 krzyżyków. Użyto 26 kolorów. Nie tu. I backstitch. Ariadna. Tutaj mamy wyklejanie diamentami, malowanie po numerach i tu już mamy haft krzyżykowy. Kwiatuszki. Mamy tutaj też DMC i opis. Na końcu mamy kotki w oknach na 4 pory roku.